Dzień dobry, kochani. Kolejny poniedziałek, kolejny taroskop, horoskop na bieżący tydzień. Wybierajcie swój rozkład. Złoty klucz, zielony klucz, różowy klucz, biały klucz. 1, 2, 3, 4. Po kluczach albo po oprawce tarota. A ja podpowiem Wam tylko, że 10 czerwca będziemy mieli nów w Bliźniętach i dochodzi do tego jeszcze zaćmienie słońca. Więc nie dość, że nów lubi pobaraszkować przy naszych emocjach i je uwypuklić, to zaćmienie słońca jeszcze do tego się dołoży. Będzie się działo, także kochani, ćwiczymy w tym czasie postawę zen i przyglądamy się, jakie cienie nasze uwypuklają się jak w soczewce podczas tego nowiu. Jeśli ktoś ma labradoryt, niech nosi, bo nów i labradoryt to taka mikstura, która pomaga, labradoryt pomaga po prostu uporać się z ekstremalnymi i nie tylko nowiami. To Wam podpowiadam. Dobra. Wybraliście swój rozkład? 1, 2, 3, 4. Kto potrzebuje, niech sobie zatrzyma, a my jedziemy. Złoty klucz i przepiękny tarot manga. Patrzymy, co u Was na ten tydzień. Aura tygodnia. Giermek buław. Pieniądze. Sąd. Dziesiątka pucharów na pracy. Uczucia dla tych, co samotni. Karta głupiec. Uczucia dla tych, co w parze. Wow, odwróciła nam się cesarzowa. Zobaczymy, o co tu chodzi. I świątynia ciała, czyli zdrowie, piąteczka monet. Posłuchajcie, jak dla mnie tydzień taki, kiedy będziecie niczym przyczajony tygrys, ukryty smok, przygotowywać się do jakiegoś planu, znaczy plan, koncepcję będziecie przygotowywać, będziecie czuli, że iskra Boża jest w Was. Będzie tutaj dużo fajnych pomysłów, ale to jest ten moment, kiedy pięknie pokazuje ta karta mangi. Ogień inspiracji jest w Was, natomiast jeszcze czaimy się do skoku, tak to powiem. Takie pewnego rodzaju napięcie czuć w tym tygodniu, ale pozytywne. Okazje na horyzoncie na pewno, jakieś rozstrzygania różnych spraw na pewno też będą buzować w serduchu. Będzie się działo, ale bardziej na płaszczyźnie mentalnej niż w działaniu. Tak to czuję jak gdyby z tych kart na ten tydzień. Powiedziałabym, że jeśli chodzi o pieniądze, posłuchajcie, mogą tutaj być jakieś takie od dawna konieczne wydatki na sprawy takie, które Na sprawy takie, które od dawna powinny być załatwione, być może uregulowane, tak bym powiedziała. Tutaj jest tak dość poważnie na tej sferze finansów. Wchodzi nam anioł taki piękny, skrzydlaty i tak jakby pod jego patronem, pod jego patronatem, przepraszam, będziecie po prostu regulować, jeśli były gdzieś jakieś należności, będziecie regulować należności, albo być może będziecie wymagać tego, co Wam ktoś jest winien. Czemu nie? Ale to wszystko z taktem i wdziękiem. Tak poważnie i surowo na polu finansów bym powiedziała, ale uczciwie, więc dobra energia tygodnia na to, żeby zrobić tutaj porządek, tak? Teraz jeśli chodzi o pracę, raczej wygląda na to, że tydzień ten nie będzie przysparzał Wam szczególnych zmartwień, czy nie będzie tutaj nakręcał jakichś takich niepotrzebnych emocji. Powiedziałabym, że nawet może być sielankowa atmosfera w tej pracy. Sprawy takie, na które czekacie, żeby się rozwiązały, powinny się rozwiązać i to korzystnie dla Was. Po prostu karta mówi o tym, że jest błogosławione pole pracy przez 10 kielichów, które zawsze mówi o tym, że padam na pole, w którym powinno być miło, ciepło, radośnie i przyjemnie. I tak powinno być w Waszej pracy w tym tygodniu. Jeśli chodzi o uczucia dla tych, co samotni, powiedziałabym, że będziecie mieli taką okazję, aby poznać kogoś. Może to będzie tylko mignienie w Waszym życiu, ale tak jakby ktoś pojawił się, zaistniał w Waszym życiu, albo to może być osoba z przeszłości, gdzie zacznie to jakby nabierać rumieńców i barw w Wasze jakieś spotkania czy rozmowy w przyszłości. Też tak może być, ale tu jest jakaś migawka. Ktoś na horyzoncie, ktoś nowy może się pojawić. Czy na chwilę, czy na dłużej, to jest inna kwestia, ale na pewno zrobi pozytywne zamieszanie w serduchach. Jeśli chodzi o uczucia dla tych, co w parach, posłuchajcie, pilnujemy się w tym tygodniu, żeby nie być za sztywnym, nie za bardzo jak gdyby drylować partnera, nie próbować jak gdyby przepychać naszego widzimisię <laughs> i wiecie, i próbować jakby, no co tu dużo mówić, postawić za mocno na swoim, tak to powiem, szczególnie panie o ognistych temperamentach powinny tutaj jak gdyby uważać, żeby nie dopiec temu partnerowi, bo rzeczywiście jakieś takie nerwowe ta atmosfera może być i taka za wszelką cenę próba postawienia na swoim jakby manifestuje się w tej karcie, więc niektóre rzeczy takie jak emocje mogą stać na głowie w tym tygodniu, a chodzi o to, żeby po prostu pamiętać, że cóż, partnera bardziej uśmiechem niż krytycznym słowem czy spojrzeniem można przekonać do tego, co chcemy, żeby zrobił. Tak to powiem. Tydzień taki, gdzie trzeba zmiękczać swoją energię. Jeśli chodzi o zdrowie, posłuchajcie, Tutaj może być, ja bym sprawdziła wszelkiego rodzaju, nie chcę powiedzieć, że dieta, ale minerały, mogą być jakieś braki w witaminach, w minerałach, więc suplementacja wskazana, ale najpierw oczywiście trzeba sprawdzić jakimiś być może badaniami, albo może już wiecie, co trzeba suplementować. Może też się tyczyć zębów, włosów, paznokci, takie typowe witaminy, które na wiosnę trzeba brać, ale tu jest jakaś ubogość w suplementacji, tak bym powiedziała, waszego ciała. Tak to powiem. I teraz popatrzmy, no i podczas nowiu, kochani, pamiętajcie, żeby nie denerwować siebie i partnera. <laughs> Okej, więc 10 trzeba panować nad zmysłami, bo tam będzie nów. A teraz patrzmy, co anioły dla Was. Dwa mi wyszły, więc dwa wyciągnęłam, ok. I patrzmy, co one. Wybaczaj sobie i innym i rozkoszuj się życiem. Taką macie mantrę na ten tydzień. Czyli wybaczanko i rozkoszowanie się życiem. Jest pięknie. Pięknego tygodnia. I teraz zielony klucz i tarot zaczarowanego lasu. Jedziemy, patrzymy, co u Was. Aura tygodnia. Proszę, król buław. Pieniądze, piękny biały jeleń, gdzie indziej głupcem zwana karta. Praca, królowa monet. Przepiękny tydzień, słuchajcie. Uczucia dla tych, co samotni. Siódemka pucharów. Przepraszam, siódemka, tak, siódemka pucharów. Oj, dziewiątka pucharów. Wybaczcie, nie mam okularków. <laughs> I teraz tak, trójka pucharów na uczuciach dla tych, którzy są w parze i koło fortuny na zdrowiu. Już mówię, o co tutaj chodzi. Nów 10 czerwca zapinacie pasy i próbujecie opanować emocje, bo tydzień, aura tygodnia mówi o tym, że będziecie wręcz przepełnieni energią. Tu nie będzie dla Was rzeczy nie do przepchnięcia, nie do zdobycia. Być może nawet tydzień zdominuje osoba podobna do króla buław, ale to raczej pachnie mi aurą tygodnia, czyli tym, co będzie Was ponczowało. Taka energetyka. Ogień, wola, moc, ekspresja, wigor, charyzma. To wszystko będzie w tym tygodniu Wasze, więc jeżeli potrzebujecie jakieś trudne sprawy pozałatwiać, takie, które wcześniej nie dały się załatwić, to nie ma lepszego tygodnia, tak bym powiedziała. Przepiękna energia. Jeśli chodzi o pieniądze, mamy tutaj kartę biały jeleń.
I powiedziałabym, że jest to taka świeżynka karta. Tu się mogą rodzić dobre pomysły na inwestycje, a może po prostu będziecie inwestowali w coś, co od dawna było wyczekiwane i upragnione. Może tak być. Możecie wreszcie zainwestować w wasze dzieci. Tu jakieś takie świeże, nowe projekty, ale kojarzy mi się z, wiecie, ten jeleń tak jakby zapraszał, podążaj za mną, więc kojarzy mi się to jednak z inwestowaniem gotówki lub po prostu wreszcie może ktoś z Was zafunduje sobie coś, o czym od dawna marzył. Tu jest przyjemna karta, która mówi: chodź za mną do tego zaczarowanego lasu i puśćmy trochę gotówki <laughs> razem, ale w dobrym tego słowa znaczeniu. To jest wszystko pod kontrolą króla buław. Także wydatki, ale nie szastanie pieniędzmi, tylko sprawianie sobie fajnej przyjemności albo mądre zakupy, jakieś fajne początki, tak to powiem. Inwestycje też dobre, gdyby Was namawiano na jakąś inwestycję i od dawna czujecie, że to jest to, to rzeczywiście wygląda na to, że to jest to. A teraz tak, jeśli chodzi o pracę, powiedziałabym, że może większość z Was jeszcze domowo tą pracę wykonywać, może tak być, albo po prostu jakieś urlopy weźmiecie i jak gdyby bardziej zajmiecie się domem, też tak może być, ale ci z Was, którzy będą w pracy, po prostu w tej pracy będą się czuli jak w domu. Raczej spokojnie, raczej wszystko tak, wiecie, gruntownie będziecie mieli przemyślane, raczej tu nie widać jakichś wystrzałów ze strony kierownictwa czy innych nieciekawych osób. Tu wszystko raczej wygląda na to, że będzie tydzień spokojny w pracy, ale pracowity, jak najbardziej, tak bym powiedziała. Jeśli chodzi o uczucia dla tych, co samotni, oczywiście, że <laughs> dziewiątka pucharów, ale się zakałapućkałam na początku. Posłuchajcie, wygląda na to, że tutaj gdzieś dobrze zasiane ziarno, tak jakby wrzut do studni życzeń w poprzednich tygodniach, powoduje coś takiego, że spirala jakichś emocji pozytywnych zaczyna się nakręcać. Mnie to wszystko pachnie tym, że tutaj jest szansa na, co tu dużo mówić, już być może poznaliście kogoś fajnego i teraz ta znajomość będzie nabierała rumieńców, a jeśli jeszcze nie, to ten tydzień jakby no, sprzyja rzeczywiście temu, żeby w waszym polu rażenia, nie tylko gdzieś tam przez internety, ale tak bym powiedziała bardziej w zasięgu wzroku i bardziej tak jakby naprawdę blisko, może się znaleźć osoba, która poruszy do głębi wasze serce. Także trzymam kciuki, bo tu fajne aspekty są. Mimo że nów, <laughs> to Wy macie tutaj dobre karty na łowy, a dla tych, co w parze, powiedziałabym, że tu jest jakaś okazja do radości, do świętowania. Może wreszcie odwiedzi Was ktoś, kto od dawna był jak gdyby oczekiwany. Może spędzicie trochę czasu w jakimś fajnym gronie.
Tu albo po prostu będziecie się cieszyć z czegoś. Bardziej pachnie to mi jednak większą ilością osób niż we dwójkę, ale może ten sukces będzie świętowany po prostu na takiej zasadzie, że my we dwoje, a cały świat niech się cieszy razem z nami. Może tak być. Tu są jakieś powody do radości i taka naprawdę atmosfera, która mówi, cieszymy się z czegoś, co nam wyszło, tak powiem, więc miło, raczej nie widać żadnych kłótni, mimo że nów, tu gdzie pary kochające, to widać, że energia będzie piękna, radosna. Raczej nie widzę kłótni, a gdyby jakieś były wcześniej, to raczej pogodzenie. Tutaj jest coś takiego, tak to powiem. A jeśli chodzi o świątynię ciała, czyli zdrowie, posłuchajcie, to trzeba przyglądnąć się wszystkim jakimś takim sprawom oskrzeli, oddechowym, ale nie mówię tutaj o wirusie, rozumiecie? Może po prostu być lekka, jeśli macie skłonności do alergii, gdzieś tam coś szumi, świszczy i potrafi zalegać na oskrzelikach, to trzeba się w tym tygodniu przyglądnąć i być może znaleźć jakiś patent na to, żeby ta alergia koło Was się na przykład nie plątała. Coś takie górne drogi oskrzelowe. Nie musi być alergia, ale tym mi to tutaj pachnie. I teraz patrzę, co anioły dla Was mają do powiedzenia w tym tygodniu. A one Wam mówią, bądź otwarty na to, co nowe. I taki przepiękny anioł różowo-czerwony otwiera okno i prosi Was, byście się Wy również otwierali na to, co nowe. Więc znaczy to, że coś nowego stuka do Waszego życia. Pięknego tygodnia, kochani. I teraz kruki. Ja je zawsze wybieram i dziś również wybrałam, więc różowy kruk, <laughs> miałam powiedzieć, różowy klucz, kochani. I tarot kruków jest również moim rozkładem. Dobra, patrzmy, co w tym nowiowym tygodniu z zaćmieniem słońca nas czeka. Aura tygodnia. As kielichów, ale nam się odwrócił. Dobra, patrzmy, co to będzie dalej. Szósteczka buław na pieniądzach, karta głupiec na pracy, uczucia dla tych, co samotni, trójeczka mieczy, uczucia dla tych, co w parach, gwiazda i ósemka pucharów na świątyni ciała, czyli na zdrowiu. Posłuchajcie, bez wątpienia, ponieważ ten as pucharów nam się tu odwrócił, tak go i potraktuję, chociaż stawiam karty wprost, jeśli chodzi o horoskopy, ale skoro był uprzejmy się odwrócić, daje nam do zrozumienia, że w tym tygodniu rzeczywiście możemy mieć poczucie jakiegoś takiego niespełnienia. Może nie jakieś życzenia, które gdzieś tam w serduchu niespełnione zostały, jeśli mówimy takie po sercu, wiecie, przez inne osoby, a może gdzieś tutaj sami sobie będziemy wyrzekać, że można coś było lepiej, bardziej, jakieś takie rozgoryczenie, rozczarowanie. No, Wiecie, jest to tydzień z nowiem, więc być może te emocje będą tutaj szaleć i będzie się tam lekka czara goryczy nam wylewała, ale to tylko znaczy, że trzeba jakby pracować z tymi emocjami i je uzdrawiać, bo tydzień być może nam będzie pokazywał, gdzie jeszcze jakieś tam smuteczki czy też lęki warto by było doczyścić. I jakiś rodzaj rozgoryczenia. Rzeczywiście, melancholia, tak bym powiedziała, energia tygodnia, melancholia. Jeśli chodzi o pieniądze, jakieś powody do radości i do sukcesu. Tu może zapachnieć tak, przyjdzie jakaś niespodziewana premia, coś się ugrało. Nawet, wiecie, dobra, po szóstce buław, jak tu jest tak gorzko, to może puścimy losy w tym tygodniu, bo szóstka buław to jednak mówi, że cieszymy się z jakiegoś zwycięstwa, więc nuż tu ktoś szóstkę trafi. Jak ktoś trafi, to niech mi się <laughs> pochwali w komentarzach, ale tu są jakieś powody, jeśli chodzi o sferę pieniądza, do radości, do satysfakcji z dobrze pojętego zwycięstwa, więc albo coś ugrane, albo coś przeforsowane, co przynosi pieniądze, albo wreszcie wpłyną te, na które dawno czekamy, albo jakaś premia, albo jakiś bonus, coś takiego mi tutaj pachnie w tym tygodniu. Także nie jest tak źle. Jeśli chodzi o pracę, karta Głupiec mówi nam o tym, że owszem, inspiracji nam na pewno nie zabraknie, ale trzeba się wystrzegać przed jakimiś takimi pochopnymi, być może niemądrymi działaniami, być może porywczymi. Wszystko tutaj trzeba raczej przemyśleć. Natomiast jest to świetna karta, jeśli chodzi o inspiracje, idee i takie dobrze pojęte projekty. Znaczy chodzi mi o wymyślanie jak gdyby czegoś w tym tygodniu, co ma być perspektywiczne, nowatorskie, to jest idealne. Być może tutaj nawet ktoś zacznie jakiś początek jakiejś pracy twórczej albo i nie tylko, też tak może być. Albo po prostu karta Głupiec lubi często pokazywać taki moment, kiedy wyzerujemy przeszłość i jak gdyby startujemy z czystą kartą. Cokolwiek to znaczy, jeżeli ktoś dawno nie miał pracy, może tutaj takową uzyskać. Więc fajny tydzień. Natomiast tak, jeśli chodzi o uczucia dla tych, co samotni, no Wam tu przyznam szczerze, może jakby, ale wiecie, mnie się to bardziej kojarzy z taką handrą uczuciową i zwalimy to na nów w tym tygodniu i trzymajcie się, po prostu zapnijcie pasy i nie dajcie się temu nowiowi, bo to chodzi o to, że może być tydzień taki, który pobudza melancholię, pobudza takie rozczarowanie jakieś uczuciowe i emocjonalne, ale to tylko znaczy, że waszym zadaniem jest wpuścić więcej radości życia, nie dać się jak gdyby tej melancholii, tej osmętnicy i popracować ewentualnie z oddechem, czy z jakąś medytacją, czy z radością życia, czy z fajnymi piosenkami po prostu w tym tygodniu, bo mogą tutaj być jakieś takie smuteczki i przeżywanie poprzednich jakichś takich rozczarowań na szeroko pojętych polu emocjonalnym. To tak może być, przyznaję. Także tydzień taki sobie.
Następne będą lepsze, kochani, obiecuję. <laughs> I teraz tak, jeśli chodzi o uczucia dla tych, co w parach, tutaj gwiazda mówi tak, odwrócony as kielichów mówi o pewnego rodzaju sentymentalizmie, rozczarowaniu, melancholii, a gwiazda czasem ma takie energie, które mówią, że jest takie ochłodzenie. No niby wszystko cacy, ale ochłodzenie. Natomiast to jest tylko energia tygodnia. Możecie za to na pewno z partnerem być zainspirowani wspólnymi ideałami, wspólnymi planami. Natomiast jeśli chodzi o emocje, to może być taki tydzień, w którym wiecie, nie jest najbardziej czule, mile i serdecznie, o tak powiem, ale czasem i tak bywa. Może po prostu będziecie zajęci jakimiś twórczymi projektami i nie będzie czasu tak dla siebie wybitnie, żeby tutaj się jakby, nie wiem, przytulać, kubki kakałka sobie darować i tak dalej. Ale ogólnie tydzień taki, który napawa jakąś fajną energią i nadzieją na przyszłość, tak to powiem. Jeśli chodzi o świątynię ciała, czyli zdrowie, wiecie, ja mam takie poczucie, że tutaj warto by było wziąć pod lupę wszystko to, co jest związane z limfą, z krwią, z obiegiem płynów w organizmie. Jeśli macie tendencję do jakichś opuchlizn na przykład, no nie wiem, pod oczkami, jakichś stawów, opuchlizny i tak dalej, to trzeba by było popracować nad czymś takim jak umiejętność odwadniania dobrze pojętego organizmu, może nawet pod kontrolą jakiegoś lekarza, bo w tym tygodniu zaczęta kuracja, jakaś taka, która powoduje, że nadmiar płynów albo uzdrowienie tego, co się wiąże z krwią i z limfą, w tym tygodniu podjęta kuracja będzie dobre efekty długofalowe dawała, tak to powiem. I teraz tak, i patrzymy, co dla nas tutaj mają anioły jeszcze do powiedzenia. Zobaczmy. Dokonaj dzisiaj wyboru. Tak nam mówi anioł. Więc cokolwiek to znaczy, mamy cały tydzień powtarzać sobie co rano to zdanie. Dokonaj dzisiaj wyboru. I rozumiem, że 7 wyborów możemy dokonać w tym tygodniu. Ja to tak rozumiem. Zielone światło. Anioł tutaj ma takiego zielonego lizaka do góry, więc 7 wyborów, cel pal. <laughs> Pięknego tygodnia, kochani. I teraz, kochani, biały klucz i tarot kryształowy i patrzymy co tydzień z nowym i zaćmieniem słońca będzie u Was, co będzie rozrabiał. Ok. Aura tygodnia, szóstka buław, nie jest źle. Finanse, karta kochankowie jest nawet dobrze. <laughs> Praca, sprawiedliwość, czyli trzeba być bardzo bardziej papieskim od papieża, wszystko lega artis w tym tygodniu. Już będziemy patrzeć zaraz, zaraz.
Dla tych, co samotni, uczucia dziesiątka pucharów i dla tych, co w parach dwójeczka pucharów i świątynia ciała, czyli zdrowie, królowa monet. Słuchajcie, fajny tydzień, nów szaleje. Oj, przepraszam, kopnęłam sobie kamerkę. Dobra, niech już będzie trochę krzywo. Ja bym powiedziała, że tydzień taki, kiedy będziecie albo świętować jakiś sukces, albo będziecie mieć poczucie dobrze pojętego, wykonanego jakiegoś takiego zadania, które powoduje, że czujemy się, jakbyśmy wracali z tarczą, a nie na tarczy. Taki tydzień, który jest bardzo energetyczny, taki tydzień, który daje Wam wolę do walki, do zmagania się z jakimiś okolicznościami przyrody, jak ja to mówię, czy też świata tego, raczej wesoło, raczej ambitnie i raczej ogniście w tym tygodniu, więc niezła energia w prezencie od kosmosu dla Was. Jeśli chodzi o sferę pieniądza, tu bym powiedziała, że no, może będziecie dokonywać jakichś takich radykalnych wyborów, na co w końcu przeznaczyć pieniądze, które gdzieś tam były odłożone, albo w co wreszcie zainwestować. To może być szeroko pojęte, od czegoś naprawdę grubego zakupu jakiegoś, po po prostu zafundowanie sobie wreszcie jakiegoś kursu, czy na przykład szkolenia, na który od dawna, od dawna gdzieś nie mogliście się zdecydować, czy to zrobić, czy nie. To jest taki tydzień decyzyjny, ale bardzo dobra karta również dla finansów, bo jeżeli mówi o tym, że decyduj, na co masz wydawać, to znaczy, że te finanse są i wydawane są z głową, tak bym powiedziała. I tu może być też dobrze pojęta inwestycja, jakaś taka, która no, spowoduje, że są powody do dumy, jakby popatrzeć na energię tygodnia, więc fajnie. Jeśli chodzi o pracę, słuchajcie, faktycznie karta Sprawiedliwość mówi, że gdzieś pod lupę możecie być brani poprzez no, różnego rodzaju urzędy, instytucje albo zwierzchników i tu rzeczywiście trzeba tak być, wiecie, bardzo, jak to się mówi, no, bardzo przejrzyście, bardzo kompetentnie działać, wszystko robić raczej w taki sposób, żeby nie można Wam było niczego zarzucić. O to jakby prosi karta Sprawiedliwość, która mówi, że no w jakiś sposób można być pod dozorem, na oku, tak to powiem. Może też być jakaś konieczność wyjaśniania spraw urzędowych, to też może być, co nie znaczy oczywiście, że to jest groźna karta, ona po prostu tylko mówi, tutaj żadne miłe jakby picie kawek w tym tygodniu może niekoniecznie wchodzić w grę, tutaj trzeba będzie się po prostu no, gdzieś tam popisać elokwencją, a być może wyjaśnić pewne sprawy, o to chodzi. Ale za to, jeśli uporządkujemy raz a dobrze Sprawy związane z urzędami, być może ze zwierzchnictwem i tak dalej. To znaczy, że w przyszłych tygodniach będziemy mieli tak zwany święty spokój. Więc w sumie dobra energia. Teraz tak, jeśli bym powiedziała, co tutaj czeka tych, którzy są samotni, to powiedziałabym, posłuchajcie, może być tak, że będą Wam sprawy rodzinne i być może jakieś uroczystości, być może jakieś takie fajne rzeczy, być może Wam będą zawracać głowę w tym tygodniu, może tak być. Ale powiedziałabym, że również jest tutaj szansa na coś takiego jak znalezienie, tylko wiecie, nie chodzi mi tutaj jednej fajnej osoby, ale tu mi pachnie taki dobrze pojęty tydzień na to, żeby znaleźć tak jakby grupę, czy też jakieś osoby, czy też jakieś, nie wiem, koło być może znajomych. Tu czymś takim pachnie, wśród których będziecie czuć się jak wśród rodziny. To może być na przykład coś takiego, jak raz, że kupujemy gdzieś na jakiś kurs, do który od dawna chcieliśmy na przykład jakiś, wiecie, karnet czy bilet i okazuje się, że grupa, którą tam zastajemy, jest po prostu tak świetna, że czujemy się tam jak w rodzinie. Może też być tak dla niektórych z Was. Natomiast ogólnie wygląda na to, że sprawy z szeroko pojętą rodziną mogą tutaj wchodzić w grę. Ale tydzień taki, który mówi też jestem błogosławienny dla pola uczuć, więc nie wykluczałabym, że można tutaj by było zawrzeć ciekawe znajomości. Jeśli chodzi o tych uczucia tych, co w parze, to tutaj jakieś powody też do świętowania zwycięstwa, ale tylko we dwoje. Tu jest miło, tu jest romantycznie, tu jest spijanie sobie z dzióbków, tu jest jakieś takie czułe tête-à-tête, posłuchajcie. A tutaj mogą się rodzić dzieci, czemu nie, bo będzie tak miło i czule. A jeśli byście byli zwaśnieni, to jest tydzień idealny, mimo tego, że na zewnątrz nów i słońce, zaćmienie może mieć jakie sobie chce, to wy się możecie godzić w tym tygodniu, jeśli by były jakieś waśni, bo tu dwójka pucharów zawsze wnosi bardzo ciepłą, miłą, serdeczną, a nawet romantyczną i upojną atmosferę. Więc super tydzień. A jeśli by chodziło o świątynię ciała, czyli zdrowie, powiedziałabym, że tutaj jest ono mocne, a nawet możecie planować jakieś upiększające zabiegi, szeroko pojęte i znaleźć taką osobę, która wykona je w sposób taki, że będziecie przezadowoleni. To znaczy może być po prostu znalezienie takiej osoby w tym tygodniu. Jeśli ktoś jakieś szeroko pojęte, upiększające zabiegi planuje, to może być Patrzcie szeroko, od stomatologii, poprzez fryzjera, poprzez nie wiem co tam dziewczyny chcecie, tam jakieś botoksy, złote nici, czy po prostu maseczki, czy wreszcie cudowna henna, czy nie wiem co, to naprawdę tutaj w tym tygodniu można znaleźć super specjalistę i będziecie przepiękne. A panowie, gdyby chcieli rozpocząć jakieś ćwiczenia, czy też budowanie jak gdyby powiedzmy sobie jakiegoś fajnego wizerunku, też nie ma lepszego tygodnia. Będziecie po prostu, metamorfoza jakaś po prostu tu się jawi. A teraz co anioły? A anioły każą Wam dzielić się Waszą radością. Dziel się swoją radością. Czyli jeżeli jej macie dużo, to proszę nam tutaj radość w komentarzach zostawić <laughs> na ten tydzień, bo macie się dzielić, anioł Wam kazał <laughs> i nie wymigacie się. Kochani, pięknego tygodnia.